Dyskryminujesz innych, a ułaskawiasz winnych. Tobie to nie przystoi, ale co cię to obchodzi? Dokuczasz małemu, kradniesz dużemu. Czemu? Czemu? Bo nie masz swego budżetu. Czy czujesz radość, gdy zadajesz mu ból? Czy to nie jest słone jak sól? Dlaczego jesteś sadystą? A dał ci to wszystko. Jest mi bardzo ciasno, nie bardzo jest masno. Robisz wszystko podle, żeby mnie upokorzyć. Mówisz bardzo głośno, chciałbym ich rozłączyć, a do innych ludzi muszę się z wami ułożyć. Czy czujesz radość, gdy zadajesz mi ból? Czy to nie jest słone jak sól? Dlaczego jesteś sadystą? A dałem ci to wszystko. Odpowiedzialność zbiorowa według nich jest bardzo ugodowa. Jeden zrobi źle, nie wolno ubierać się. Nikt się nie sprzeciwi, bo wszyscy się boją. A kto powie słowo, tam w kącie stoją. Czy czujesz radość, gdy zadają ci ból? Czy to nie jest słone jak sól? Dlaczego jesteś sadystą? A dał ci to wszystko. Ta piosenka ma przesłanie, nikt tego nie odgadnie. Morał jest właśnie taki: jeśli wam zagrażają, to nie stójcie jak krzaki. Czy czujesz radość, gdy zadajesz mu ból? Czy to nie jest słone jak sól? Dlaczego jesteś sadystą? A dał ci to wszystko. Czy czujesz radość, gdy zadajesz mu ból? Czy to nie jest słone jak sól? Dlaczego jesteś sadystą? A dał ci to wszystko.